Kano, dobra. Doktor Jadra, doktor Bajzel.
Doktor skurwys.
Doktor Skórka.
Nie, nie mam pomysłu, siedzieć, kurwa.
Ej, kto to jest ten doktor Skórka?
A, to ja. A to DJ Skórka, nie doktor.
A, to jest DJ. DJ Skórka.
A ten doktor, ja
Doktor Bajzel?
No doktor Bajzel, no bo nie zmieściło się pierdolnik, to dałem Bajzel.
DJ. Doktor Skórka.
Czemu Skórka? No dobra, Skórka to jest otwarte.
Ej, a na to be honest bardziej pasuje, ale dobra.
No właśnie, doktor Skórka.
We need to locate a bomb.
I'm gonna keep your mind tonight. I'm gonna light you deep inside. Just
Located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Gdzie ta kamera?
Nie wiem, czy tędy bym nie wszedł sobie.
No.
Mam utratę pakietów, chłopaki.
Albo
Streama wyłączę.
A i to oczywiście muszę też swoje ścianki wziąć i...
A, Legiona mają. A, tu idzie Legion.
No.
Gdzie ten Legion?
Nie, ja go nie widzę w ogóle, no. Już jestem ubity.
<gasps> Ten Legion poszedł po spam pika i mnie zabił. Za długo na dronie byłem.
DJ Bajzel.
No dobra. Nie, to doktor Bajzel był akurat. Ten Legion ten Legion po prostu wybiega.
No, teraz! Co za Żyd!
No to, ten frajer to będzie wybiegał, no właśnie. O, tam na dole miałeś go.
Akurat w momencie, kiedy chowam akurat broń, no.
Ja akurat jeszcze na dronie jeździłem, a nie wiedziałem, że ten frajer po mnie biegnie. Kurde, chłop wiedział, że ja tam akurat stoję.
Ej, Scarvalo rewni mnie.
Co?
<laughs> No mnie rewni. Mercy grasz.
Właśnie.
Nie.
Ej, wiecie co, to jest porąbane, że ten Legion wiedział, gdzie ja w ogóle stoję.
Jak się w ogóle te niki zmienia tym jakby...
Normalnie.
Kurwa.
Jakby to są tymczasowe, czy jak, nie wiem.
One friendly operator remaining.
Nie, możesz sobie ustawić na zawsze. Tylko będzie... No tylko co? Będziesz miał cyferki koło niego.
Jak się obawiasz, to rzuć drona albo kandelę rzuć po prostu i tyle, i przebiegnij.
Don't care nigger.
On na pewno jest do prawej.
Tutaj gdzieś kamerka Valkyrie jest. Bo tu gdzieś jest kamera Valkyrie, nie wchodź.
Ja pierdolę!
Ej!
Been eliminated.
Dobra, ja nie chcę nic mówić, ale ten Legion jest jakiś odpalony.
No kurwa wcelowany był, on wie wszystko. Kurwa.
Ten chłop jest jakiś odpalony normalnie.
Mhm. Mhm.
Location and defuse it.
Na to okno i stawiasz na tamto wyżej, tam zrepeluj się i tam wyżej stawiasz.
Szybko na dół. I ten kto jest tym termitem?
Ja jestem, tylko... Cześć, zmieniłem spampik, co jest?
Czekaj.
Czekaj, czekaj. Już.
Też możesz.
Ale bo on może bandit trikować, ale nie wiem.
A nawet jeśli. Ja chyba leży.
Nie.
Przejście drzwi.
Dobrze.
Na schodach jest. Tam coś było.
Widzę może romocie. Jest góra, jest góra. To znowu.
Jezu, ktoś nie zniszczył kamery, gdzieś jest kamera.
The defuser is no longer in your possession.
Pikers, kurwa, dwa, wyjdzie, wyjdzie.
Mam go. Ej, czemu tego... A, bo Legion odpalił ten swój gadżet i go nie wykrywało, dlatego. No ja mówiłem, żeby tam Claymory, Maverick tam powinien Claymory postawić.
Ja postawiłem! Zabiłem jednego Claymorem właśnie. Problem z drugim.
Tu jest kite, kite schody. Kite schody jest. Tu ci wybiega, ładnie. Dobij go.
1 op 4 remaining.
Mam go. Dobra, nie wiem kogo jeszcze ten. Defuser trzeba podnieść.
Nie wiem.
Gdzie on jest? Ładnie, zajebiście, dobrze, dobrze, chłopaki.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Bardzo dobrze.
Masz MP.
<laughs>
Facer jeszcze sobie rzuci tego MPK.
No ja.
Dobrze. Facer mądrze, Giga Brain. Jesteś Giga Brain.
No to rozpierdolę
Bomb.
Czemu jak
tą ścianę.
Your way to its location.
gadałem? A nie, bo to doktor Jadra grał. Grał, kurde, ten.
Doktor Jądra.
Można tą samą strategię zrobić. To tam ma... Znaczy, nie wiem. No nie, bo ten kite może piętro wyżej rzucić te kite clawy.
Czekaj, zjadę ci tam dronem. Jądra.
Uważaj, Tu dron echo był. Nie no, świetnie.
Chłopaki, bo spędziłem cały mecz na przepalonej ścianie. <laughs> Akademia taktyczna.
Cztery fragi w dupie. Kery.
Gówno, Wezer wykierował, zrobił ostatniego killa.
Aha, dobra, spoko.
Widziałeś to, Ramon? Kurwa, nie widziałeś tego?
Górę idźmy.
Wiesz, czym gramy teraz, Ramon? Zgadnij.
No.
No?
Pu, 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 pu. Nie, nawet nie umiem tego dźwięku wydać.
Wezer tylko umie. Tylko że Wezer jest teraz wyciszony.
No.
Wezer!
No to jest wiocha.
No. <laughs> No właśnie o to chodzi.
I jakieś tam było... Tun, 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 trrrr, tun, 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 trrr.
Protect the bomb.
Dobra.
Dobra, jedzenie rozkładam, zapraszam.
Dzięki!
Nie, ty nie, ty jesteś czarny.
Aha.
<laughs>
Nie, co ty robisz?
Odejdź.
Czemu? Mam zajebistą czapkę.
Brawo, dobra, pomyślałeś.
Gówno.
Ej!
Brawo.
Pana to.
Santa uczy się, nie wiem.
Zamknij mordę.
Ale zrób to większe tą dziurę, a nie.
Santa, zrób Jankata, zrób Jankata.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Seconds.
Ja nie jestem MK Rock, ja tak nie umiem.
5 seconds to insert.
Masz tu okno. No.
Ej, strzelaj.
Op 4 has located a bomb.
Missing boot!
Coś jest.
Wyszedł z gry.
Co to kurwa grę opuścił?
Poczekaj, zostaw tu. No, nie kładź tu drugiego.
No i kładę tutaj drugiego do...
O.
Nie no, gdzie to się bezpiecznie mogę schować?
Ej, Kali, Jezu! Ej, wait, ja mam pomysł.
No susie!
No! Szybę rozjebałeś!
To nie ja.
Nie, naprawdę? Rozwaliliście mi okno?
Nie, enemy rozwaliło.
Weźcie się.
Enemy.
No właśnie, Enemy. Enemy rozjebało.
Ace'a mają i Floresa.
O, widzisz, szyba się naprawiła.
Ty ją właśnie rozwaliłeś, jakbyś nie wiedział.
O Jezu, kolejną dziurę robią.
Wjechał tu jakiś dron.
Jak oni tam wchodzą, jeden kanister Goyo wysadźcie, jak tam są, podchodzą pod te drzwi. Bo jeszcze moje Goyo nie wybuchły.
Na co z tego go jak pod drzwi sobie podejdą.
No to właśnie...
Nie przeskanujesz tej ściany tej czarnej.
Plantuję.
Nie?
Kali!
Nie przeskanujesz.
No!
Uwaga, snajper.
Chciałem impakta, że... Dobra, wiecie co?
O kurwa, sorry!
Najlepsze jest...
<laughs> Mi się spojrzał.
Ej!
Kurwa!
Ej, najlepsze jest to, że Hitrek nie uderzył kapitału. On jest tu za tym murkiem, kapitał.
Tak, to było specjalnie.
No przypadkiem.
No, no, no. Do prawej jest. O i tu jeszcze.
No.
Do lewej.
Dawaj, doktor Skórka.
Akademia taktyczna.
Ło!
Claymore jest tam jak coś.
I do prawej będzie. Kapitał tam jeszcze. Do prawej będzie. O jak.
Nie no, shotgun.
Jas. Ej, ja nie wiem, jak ten Thermite wiedział, że ja tam stoję.
A nie.
Nie wiem.
Nie wiem. Wszyscy mają małe jaja.
No magicznie, ma...
Czy ten Fasher, Boże.
Bierze piątkę, ma kamerę.
Wygrałem wtedy. Spierdalaj, ty mi wyślij koszulkę Xboxa.
Ej, dobra.
No i dobrze, masz szczęście.
No szybciej sobie do śniadania. No.
Ale ty wyglądasz, kurwa.
Suń się! Nie! Nie dawaj drugiej! Dobra.
Dobra.
Dobra małpa.
Nie, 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 Scar, nie, nie! O, tutaj, o, tego dziurę zrób. Scar, ale ty jesteś
Co? No nie położyłem, o chuj ci chodzi.
trolem.
O ten tramwaj co nie chodzi, no.
Nie, no Lemon, powieś.
Down to 10.
To nie. Jeba Szymona, jeba Santaza.
Teraz włączyło.
No i mam lepszy broń.
No. O kurwa.
O!
Chuja.
Jest Kali tu na tym oknie nie pikować.
Co, pikować?
Op 4 found a bomb. You must defend it.
Nie, co to za Angl jest?
4 remaining.
Co to jest?
No kali!
Jak ona stoi?
Kali okno, kali okno!
Powodzenia z zauważeniem i nie zauważysz.
Przód, nie bok!
Nie ma ojca.
Nie zdążysz tak już.
Nie no, doktor Bajzel.
Dobrze. A to snajperka, to wiesz.
Nie zdążysz tak.
Za oknem jest. Nie.
Impakta dawaj! Daj impakta!
<laughs>
Do góry!
Nie wiem, gdzie ona była. Aha, ona se... Aha, ona dobra, tak se tam.
<laughs> Widziałeś, kurwa, to?